A teraz dzieci pocałujcie misia w dupę, a nie chwila, to dopiero początek odcinka, Cześć, witam was na ChrumChrum.pl. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym powiedzieć dwie rzeczy. Pierwsze, otóż od teraz filmy będą wychodzić w sobotę lub niedzielę. A drugie to to, że jak wchodzicie na odcinek, to proszę zostawcie łapkę w górę, lub tą w dół i napiszcie jakiś komentarz, bo skąd ja mam po samych wyświetleniach określić, czy film wam się spodobał? No ale już bez zbędnego gadania, lecimy z odcinkiem. 1. Chyba najbardziej znany sposób, po prostu zjedzcie lekturę. Wszystkie strawione litery ułożą się odpowiednio w twoim mózgu, a ty będziesz znał całą treść. Minus tego jest taki, że jeżeli lekturę wypożyczyliście, to będziecie musieli ją odkupić. 2. Podepnijcie se kabelki do łba, a drugi ich koniec do kompa, a potem ściągnijcie lekturę. Cała jej treść przeniesie się do waszego mózgu. Minus jest taki, że zużywa to dużo prądu. 3. Nie wiem, czy wiecie, ale obecny zestaw lektur jest identyczny do tego sprzed 60 lat, czyli czytacie to samo co wasi dziadkowie. Wiedząc to, udajcie się do dziadka Jana, czy Janusza, jak tam wolisz, i zapytaj się go o tą lekturę, a on powie:
Kurwa, kiedyś to było, książki nie miały obrazków, a były bardziej przejrzyste.
Wtedy nagle poznacie treść całej lektury. 4. Jeżeli mnie oglądacie regularnie, w sumie nie wiem, jak to niby możliwe, skoro wrzucam filmy co miesiąc, ale wracając, jeśli oglądacie mnie regularnie, pewnie wiecie, że z gówna można zrobić każdy item z wyjątkiem tych legendarnych. Musicie ulepić lekturę, zmiksować ją i wylać w miejscu, w którym będziecie pochowani. Wtedy jak już zostaniecie pochowani, dowiecie się treści lektury. Więc to były 4 najlepsze sposoby na przeczytanie lektury, z którego będziecie korzystać, bo ja osobiście z czwartego. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał.
Przed użyciem któregokolwiek z lifehacków nie zapomnij zostawić lajka oraz suba z dzwoneczkiem, bo każdy lifehack bez tego stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Mining away. I don't know what to mine, I'll mine this anyway. In this Minecraft day, so beautiful, further down. What's that I found?